Podczas konferencji w Teatrze Miejskim w Lesznie podsumowano pierwszy etap rewitalizacji centrum miasta. Policja apeluje do kierowców i odwiedzających cmentarze o rozsądek, rozwagę i wyobraźnię. Przez cały długi weekend Wszystkich Świętych na drogach i wokół cmentarzy pojawi się więcej patroli niż zwykle. 1 listopada w Lesznie wszystkie autobusy będą bezpłatne. Na ulicę wyjedzie też 7 specjalnych linii autobusowych, którymi będzie można dojechać na cmentarze. Każdy rozglądający się za nowym samochodem i nie tylko mógł w ubiegły weekend odwiedzić salon Ciesiółka Auto Group, gdzie odbyły się dni otwarte. Parking strzeżony na rogu ulic Armii Krajowej i Kąkolewskiej jest inny niż wszystkie. Wszystko za sprawą otaczających go nietypowych klombów. Przegląd artystyczny osób niepełnosprawnych już od lat pomaga osobom z niepełnosprawnością rozwijać swoje talenty i wspiera ich działalność. W tym roku odbył się już po raz 15. Gmina Bojanowo ruszy w listopadzie z serią szkoleń komputerowych. Leszczyńska Spółdzielnia Mieszkaniowa w Lesznie ogłasza przetarg nieograniczony na najem lokali użytkowych.